Witam dzisiaj wszystkich. Dzisiaj trochę z innej beczki, ponieważ mamy czasy, jakie mamy. Warto się odżywiać zdrowo i pokażę Wam, jak ja dla siebie i swojej rodzinki robię pszenny chleb na drożdżach takich piekarskich, zwykłych ze sklepu. Więc tak, żeby zrobić to, potrzebujemy pół litra letniej gotowanej wody. Wlewamy do miseczki. 25 gram drożdży. Następnym krokiem będzie dodanie łyżki cukru. Kolejną rzeczą, która jest potrzebna, jest łyżka soli. Też wsypujemy. I dwie łyżki oleju, takiego, który używamy do smażenia w kuchni. Jak już mamy te składniki wszystkie wrzucone, to sobie je mieszamy. Po to była potrzebna letnia woda, żeby te składniki nam się ładnie wymieszały, żeby drożdże się rozpuściły, cukier i sól ładnie się połączyła z tym wszystkim. Po wymieszaniu tych składników dodajemy mąkę pszenną. Tej mąki pszennej będziemy potrzebować 750 gram. Ja tutaj już kilka różnych mąk przetestowałem. I 550, i żytnie. Najlepiej mi wychodzi z takiej zwykłej 450 mąki pszennej Biedronki chlebek, wtedy jest najlepszy. Dajemy 750 gram tutaj i mieszamy. Mieszamy, żeby uzyskać jednolitą masę. Ładnie się to wszystko połączy teraz i da nam taką wilgotną masę, w miarę jednolitą. Musimy dobrze to wymieszać.
Ja to robię łyżką. Nie kombinuję, nie biorę żadnych mikserów, żeby nie brudzić tych urządzeń. Po co się męczyć zmywaniem? Jak ktoś lubi zmywać, no to można używać jakichś dodatkowych gadżetów. A widzicie, ładnie masa odchodzi. O. I taką przygotowaną masę teraz nakrywamy pokrywką. Ciach. Ja taki komplecik wkładam na 12 godzin do lodówki. No, minęło 12 godzin, pokryweczka się zassała. Zobaczcie, ciasto urosło ładnie. Mamy przygotowane. Mam do tego mąkę też naszykowaną. Teraz będziemy ciasto zagniatać. W tym celu muszę posypać blat mąką, tak żeby można było ciasto wyjąć i zagnieść. I wyciągamy. Ciasto ładnie odchodzi. O, ładnie wyjęliśmy. Ja jeszcze sobie posypuję mąką ciasto na wierzchu. Daję trochę na ręce, żeby się nie kleiły. Ciasto w tej chwili jest takie mięciutkie, ale po chwili zagniatania zrobi się twardsze i o to nam chodzi. Nie zagniatam tego za długo, ze 2-3 minuty. Chodzi o to, żeby no, zmieniło swoją strukturę, tak? Żeby było bardziej zwarte. A jak zagniatamy, to jeszcze ciasto dostaje trochę mąki. O, widzicie? Ciasto już jest fajne, takie twarde. Tak jak mówiłem, ten chlebek się bardzo szybko robi. Cała praca nad tym chlebem to jest, nie wiem, czy ze 20 minut. No tylko, że trzeba poczekać chwilę na to, aż to ciasto urośnie w lodówce i aż się upiecze, tak? No, teraz tą mąkę, żeby wykorzystać. Ja nie jestem fanem zmywania.
Więc wykorzystuję tą miseczkę, którą miałem. Posypuję tą mąką od zagniatania i wkładam sobie to ciasto na pół godziny do wyrośnięcia, tak? Także ono sobie musi teraz postać w ciepłym miejscu, nie przykrywam i czekamy, aż nam troszkę podrośnie. W kolejnym etapie przygotowujemy sobie naczynie do pieczenia, tak? Ja ten chlebek piekę w naczyniu żaroodpornym. Tutaj zmierzymy, no to jest około 30 cm długie, 19 szerokie i głębokie na jakieś 8 cm. To naczynie, znaczy się spód tego naczynia, w który będziemy wkładać chleb, wrzucam na 5 minut do rozgrzanego piekarnika. Piekarnik ustawiamy na 200 stopni. To jest po to, że jak chlebek przełożymy do tego naczynia, to on już będzie od razu w ciepłym naczyniu, czyli będzie zmotywowany, żeby rosnąć, tak? Piecyk, tak jak mówiłem, do ogrzania naczynia ustawiamy na 200 stopni. Tutaj ustawienia piecyka są takie, że tylko jest grzanie z góry i z dołu. Nie włączamy żadnych wiatraczków ani nic, tylko grzanie góra-dół. No, mamy nagrzane naczynie żaroodporne. Posypujemy sobie spod naczynia mąką, dosyć grubo, żeby nam chlebek nie przywarł, jak będzie rósł. Tutaj mamy chlebek już trochę podrośnięty. Wyciągamy go delikatnie. Nadajemy kształt naczynia. Oczywiście uważamy, żeby się nie oparzyć. Tutaj używam zwykłej wody. Smaruję górę chlebka tą wodą, ponieważ moja rodzinka nie lubi chlebka ze zwykłą skórką, tylko lubią, jak się im posypie jeszcze chlebek czymś dodatkowym. A już Wam pokazuję czym. Makiem. No i sypiemy makiem, ponieważ ten mak, jak się chlebek upiecze, to jest też przepyszny, taki chrupiący. Ja nie żałuję tego maku. Posypujemy.
Zamykam pojemniczek. Oczywiście trzeba uważać, bo naczynie jest nagrzane. No i wkładamy na pierwsze pół godziny do pieca rozgrzanego. Tak? Oczywiście, tak jak mówiłem wcześniej, 200 stopni i nie ustawiamy żadnych wiatraczków, tylko góra i dół, zwykłe grzanie. No, minęło pół godziny, kiedy chlebek nam się piecze. Po tym pół godziny musimy zdjąć pokrywkę. I teraz ten chlebek, który już nam ładnie wyrósł, jeszcze zostawiamy bez pokrywki na 20 minut w piekarniku, żeby nam się ładnie zapiekła skórka. No i minęło 20 minut. Wyciągamy chlebek. O, widać, że już jest ładnie zapieczona skóreczka. Zapach obłędny. Naprawdę super. No, chlebek już mamy wyjęty. Co prawda jeszcze jest gorący, ale zapach jest niesamowity. Polecam każdemu, żeby sobie upiekł taki chlebek samemu, bo sama przyjemność jest, że się upiekło go samemu. To raz, a dwa, no nie ma tych wszystkich niedobrych składników, uszlachetniaczy i tak dalej, które są dodawane no, w sklepach, w piekarniach, tam gdzie piecze się chleby masowo. Także zachęcam jeszcze raz. Zachęcam do też subskrypcji, zostawiania łapek w górę. No i dajcie znać w komentarzach, jak Wam wyszedł Wasz własny chlebek. To do zobaczenia. Cześć.